W Polska Mówi zapraszam do kolejnej rozmowy. Ze mną Sylwia Sitkowska z Przystani Psychologicznej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sylwia, chciałbym zapytać o bliskość. O bliskość zarówno w relacjach takich e, rodzinnych z dziećmi, ale także o tą bliskość z ludźmi starszymi.
Mhm.
Odnoszę wrażenie, że jesteśmy troszeczkę takimi ignorantami e, i nierzadko boimy się bliskości.
Mhm.
Skąd się to na, u nas bierze?
Mhm. Jeżeli bliskość rozumiemy jako mm, taką bliskość również fizyczność, to znaczy, że możemy, nie wiem, poklepać się po ramieniu, y, pogłaskać się, tak, przejść, musnąć się ręką, okazując, że hej, jestem tutaj, nie? Położyć sobie rękę na, na, na plecach tej ukochanej osobie.
Poruszyłaś taki ważny temat. Czy takie właśnie objęcie, dotknięcie to nie jest przekraczanie jakichś granic też w stosunku do drugiej osoby, bądź czy, taka, czy takie zachowanie nie powoduje szybszej relacji bliższej, takiego zbliżenia się?
Mhm.
To znaczy, powiedzmy, jestem gdzieś na jakimś przyjęciu, jest jakaś mm, osoba, kobieta, która mnie się podoba, ja do niej podejdę, obejmę ją, pytając o coś. Czy to nie jest przekroczenie granic?
No tym bardziej, jeśli jesteś z żoną na tym przyjęciu, nie? To to jest, myślę, potężne naruszenie też waszej umowy. Natomiast ja pomyślałam sobie bardziej w kategoriach właśnie tych rodzinnych, wiesz, i z dziećmi. Pomyślałam sobie o tym, jak jesteś z partnerką czy z żoną, um, to takie przejście koło niej, dotknięcie jej, tak, czy pocałowanie jej, nie wiem, w głowę, czy, czy w ramię, jest pewną formą bliskości, taką bez słów, nie?
Tak.
To jest takie okazanie bliskości. I o ile w naszej kulturze mężczyzna mężczyźnie, wiesz, chyba największy, największa bliskość to jest ten, ten niedźwiedź tak zwany, nie?
Tak, ta piątka.
Panowie czasami sobie piątka, tak, no ale niedźwiedź to już jest uuu, to już jest przytulenie. Um, więc panowie nie okazują sobie bliskości takiej. E, a,
Na szczęście, dziwnie by to wyglądało.
a widzisz, a na przykład tak, tak, dokładnie.
Chociaż w innych krajach, w różnych kulturach właśnie jest inaczej.
Oni nie mają problemu, żeby sobie iść za rękę, nie?
W... No właśnie.
I to nie jest dziwne. U nas to od razu jest...
I to nie jest podobno homoseksualizm.
I to nie jest homoseksualizm, na pewno. <laughs> Wiesz, jakby co kraj, to obyczaj. Więc u nas w Polsce bliskość pomiędzy mężczyznami jest taka... Mm, trudno nam o tą bliskość pomiędzy mężczyznami, tak.
Zdystansowana trochę.
Raczej ta relacja syn-ojciec jest relacją, dużo częściej jest relacją taką surową w dystansie niż bliską.
Um, chociaż to się zmienia, teraz mężczyźni coraz bardziej angażują się w tą wiedzę taką ogólnodostępną, co jest dobre dla dziecka, jak, jak być z tym dzieckiem. Więc bez względu na to, czy to jest chłopiec, czy dziewczynka, część, część facetów faktycznie się w to wchodzi.
Wracając do meritum naszej rozmowy, w pracy jesteśmy, spędzamy ze sobą, y, powiedzmy jakąś część czasu naszego życia, czujemy coś do tej drugiej osoby, ale boimy się to okazywać.
Tak.
Dlaczego?
No wiesz, to co mi przyszło...
W, w, jesteśmy, po prostu idziemy na wygodnictwo? Chcemy mieć wygodne życie, spokój?
Ale zakładamy, zakładamy, że jesteśmy single, tak? Że <laughs> okej.
Tak, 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 tak. Tak, trzeba doprecyzować, tak.
Bo to trochę zmienia postać rzeczy tak od tej rodziny. Wiesz, no to co mi pierwsze przychodzi do głowy, jeśli chodzi o strach przed okazaniem uczuć drugiej osobie, to jest strach przed odrzuceniem. Po prostu. Bo okazanie bliskości to jest takie trochę odsłonięcie brzuszka, nie? Mam goły brzuszek i ktoś może w niego, wiesz, potężnie uderzyć.
Czyli, mhm.
A znowu odrzucenie to...
Czyli jesteśmy w jakiś sposób niedowartościowani, powiedzmy?
Mm,
No, no, no jeśli, no bo tak sobie myśląc,
może być niedowartościowanie, ale część osób też, myślę, że większość osób boi się tego cierpienia, wiesz? Bo to na pewno wpływa na poczucie własnej wartości, jeśli ktoś nas odrzuci. Ale to się też wiąże z, z cierpieniem no, adekwatnym do sytuacji. Ktoś mi się podoba, a ja mu nie. Mogę płakać, nie?
a jeśli chodzi o ludzi starszych, którzy potrzebują bliskości, niewątpliwie, e, nierzadko boimy się dawać tą bliskość, uczestniczyć w tym, w tym, w tym ich życiu.
Mhm. E, ro- Mówisz o rodzicach naszych na przykład starszych, dziadkach?
Na przykład tak, tak.
Um, to jest w ogóle osobny temat, odrębny, taki też bardzo duży temat, myślę, bo tych ludzi starszych jest coraz więcej w naszym kraju. I wiesz, z tymi osobami starszymi jest tak, że młodsze osoby cały czas mają coś do zrobienia, gdzieś pędzą, cały czas to życie jest jeszcze w trakcie. Osoby starsze na emeryturze, czy już takie, które się nie bardzo, mm, no, nie są już na takim pełnym chodzie,
No ale tak, ale te osoby młodsze za chwilę też będą w ich wieku. Czy to nie jest tak, że gdybyśmy dawali taki przykład...
no ale o tym nie myślą. Ale rzeczywiście, że fajnie byłoby, żebyśmy dawali taki przykład i ja też życzę sobie i, i, i moim dzieciom, żeby, żebyśmy mieli w sobie to, że te starsze osoby warto gdzieś mieć i być blisko z nimi.
Mhm.
Natomiast zobacz, um, jest to wymagające. Być blisko z osobą starszą, która z reguły mieszka gdzieś daleko od nas, y, trzeba wygospodarować na to czas, czyli trzeba sobie to ustawić jako priorytet. A jeszcze nie daj Boże, relacja z tą osobą nie została nawiązana, bo często tak jest, nie? Że dzieci nie mają relacji z rodzicami, dorosłe dzieci nie mają relacji z dorosłymi rodzicami, bo ona nie została nawiązana wcześniej.
No właśnie.
No to wymaga od ciebie, wiesz, podwójnej pracy, żeby być blisko z tą matką, która gdzieś tam z tyłu głowy masz, że zmarnowała mi <laughs> życie na przykład, nie?
Patrzymy e, czasem oceniając jakąś sytuację, jaka to jest zła córka, jaki to jest zły syn, e, nie pojedzie do matki, nie pomoże, nie ma w tych trudnych chwilach.
Tak. Tak.
I teraz, czy jest jakieś na to usprawiedliwienie, czy, czy sytuacja na przykład, że całe życie ten rodzic był zły dla tego dziecka, bo mógł być zły, złym rodzicem, mm, usprawiedliwia to, że to dziecko nie ma czasu dla tego rodzica, czy jednak to dziecko powinno mieć czas?
Wiesz co, ja bym w ogóle nawet nie, nie, nie użyła tego słowa usprawiedliwia, dlatego że mm, jest tak, że to rodzic dba o dobrą relację z dzieckiem. Jak rodzi się dziecko, to to dziecko jest, wiesz, dziecko ma miłość, wydaje mi się, wierniejszą niż pies, wiesz?
No jest zdane na rodzica, tak? Jest, mamy przywilej wychowywania tego dziecka i obowiązek.
Tak. Tak, rodzic musi naprawdę mocno nabroić, żeby dziecko um, nie chciało mieć z nim kontaktu. Naprawdę musi mocno nawywijać. Miłość dziecka jest moim <laughs> zdaniem nawet silniejsza niż, niż miłość rodzica. Przynajmniej w tych, wiesz, pierwszych latach. Więc rodzic musi bardzo się postarać, żeby dziecko się od niego odwróciło. Bardzo. Jeżeli rodzic się postara i nie nawiąże relacji z tym dzieckiem i nie będzie oparciem dla tego dziecka, nie będzie osobą istotną w jego życiu, to ja w ogóle um, odwrócę to. To ja nie widzę usprawiedliwienia dla tego rodzica, że on tego oczekuje. Nie? Bo jednak on pracował całe życie na to. Zobacz, jeżeli zadbał o relację ze swoim dzieckiem, to mógłby raz w tygodniu porozmawiać z nim, czy to przez telefon, czy wiesz, w jakimś osobistym spotkaniu. No, tak jakby to sobie ułożyli. Ale jeżeli ja całe życie nie zwracałam na kogoś uwagi, no to skąd w ogóle oczekiwanie, że on nagle się zajmie mną? No, to jest takie trochę coś tutaj nie gra.
Kończąc naszą rozmowę, przychodzi mi taka myśl, żebyśmy dbali o te relacje i dawali dobry przykład tym dzieciom, bo ile z siebie dasz, to tyle samo do nas wróci.
Dokładnie. I to jest zawsze tak, że to dorosły narzuca tak jakby to, w jaki sposób ta relacja wygląda.
Bardzo dziękuję Ci za spotkanie.
Dziękuję.